Stopka pierdolę. Ale jaja, kurwa. Jest jeśli.
Ja mam wejść na samą górę? Jak gdzie ja mam wejść?
Nie wiem. To jakiś zamek na górze. Także kurwa.
To konia nie mogli podstawić. Jak zamek to konno.
No. Kurwa. Co to za zamek? Jak król musiał dreptać. <laughs> Oby to było tego warte, kurwa.
Coś tam.
No, różowy diabełek, ty mi nam to poleciłaś. Także kurwa. Oby to było fajne.
Na pierdol.
<laughs>
Najwyraźniej.
Ile kroków pod górkę.
A spiździ.
A, dziura. W nocy będę.
Miałam.
Motor, a nie auto. To jest motor, proszę pani, dwa koła, jeden ślad.
Kogo?
<laughs> Chodź.
Ja pierdolę.
Zeskakuj, ja jestem głodny.
Jak ja cię kocham.
Restauracja McDonald's. Widzicie to? Wy tu nie byliście, ja tu byłem. O, jestem. Nie no, oczywiście. Wiecie, puk, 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 pietrano, puk, puk, puk. Puk, puk, puk. Lecimy. Lecimy tutaj, mała. <laughs> Dobra, ja już jestem taki głodny, że to jest głowa mała.
Nawet słyszę, że ci odpierdala.
No. Lecimy tutaj. Pozdrawiam panią z Gixa X Pandit. Idziemy kupić kafe latte i zestawik. Pozdro. A, czekaj. Ała.
Ała!
A.
<laughs> Darli przez pola.
Telefon mam? Chyba tak. Cholera, ona niższa.
Cholera była takiemu rosnąć.
Uuu. Oh, ale ciekawe miejsce.
Oho.
Cieszę się, że tu przyjechaliśmy, wiesz?
No widzisz? jedenaście kilometrów. Uuu, papadyna. Ciągać mnie.
Zaraz ci będę pchać. Czekaj, daj palca wystawię.
Wiesz co, już chyba przyspieszyłam.
Ach.
Ale to jest ładne.
Ładnie, że drzewa tak rosną z konarami.
U.
Mogłyby niższe stopnie być. <laughs> Ale ślicznie, ja pierdziu.
No. Ślicznie to jest. O.
Idziemy tam.
Oho.
Aż pierwszy. Uff. Tu jak ślicznie. Tak to bym olał temat, ale że uwaga, niebezpieczeństwo, to skusiło.
Ta, to się wejdzie, nie? Dobra.
Wracam, bo już gorąco, a Honda daleko stoi. Dobra, na razie, trzymajcie się.
No, na razie.
Siemanko. O, kolejny. Troszkę za głośno. Na razie.
Mano. To jest...
Już?
No.
A długo już tu czekacie?
Znaczy, no już z pół godziny, ale przed jakieś pięć dziesięć minut temu pojechałem, to jeszcze ośmiu motocyklistów spisywali. Dobra, na razie. Wziąłem sobie. Ale wszyscy pospierdalali, patrz, to te motocykle co tam latały. Wyłączamy od razu, nie?
Idę.
Goodbye.
Ale fajny piesek.
Gdzie?
Patrzcie.
Ano. Powiem wam tak. Jesteśmy w punkcie widokowym skała. To jest jakieś cztery pięć metrów w dół. Tam jest ciul. Tutaj jest żmijka. Patrzcie, jakie to kurwa duże. Z tamtej strony da się pod górkę i chyba z tej strony wchodzić.
Ja już tam nie wchodzę.
Starczy, nie? O fuck. Oj, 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 oj. Ja już się cykam, kochani. Biorę torbę i lecę. Zwolnij. Jak coś będziesz mnie łapał.
Patrz. Wow. Wow, wow, wow. Szkoda, że tego nie widzicie. <laughs> Mówię, szkoda, że tego nie widzę, jak ja się zginę. Patrzcie, jak to jest stromo.
A tam jest honda.
A tam jest Honda. Ostrożnie, kochanie. Lepiej wolniej. Ja chyba kask założę, wiesz?
A ja nie, bo w kasku nic nie widzę.
A, w sumie.
Dobra. Są takie jako tako schodki.
Dobra, wiecie co? Ja nie będę nagrywać. Oj, oj, oj. Na dupie, na dupie.
No co ty?
Dobra, tam jest Honda, tam jest żmijka. Uciekamy, zakładam filtr. I lecę za nią. Ciach. A, a, I need your love.
To są dzieci, to proszę fajnie.
No wiem.
Uciekamy. Siedź. I need your love. Nie, bo się psujesz. Uciekam. Ja uciekam. Może prosto pojadą. Prosto, potem może jakoś w lewo. Ej, go, ja gościowa do niego fakena pokazała.
Która? A, co przegazowałeś?
No.
Ja nie widziałem.
Uj.
Nie widziałem. Kurwa, najgorzej jak ty, kurwa, zburczałeś to babę, co stało na środku i nie wiem, o co chodzi. Co wtedy wymusiło?
Chyba ja.
Idź. O, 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 o. Co narobiłaś?
Nic takiego jeszcze.
A kto nas odwiedził? Grzesiu, Werka. <laughs> Ja pierdolę. <laughs>
Znowu kamerę wyjął. Ja pierdolę.
To do nas odwiedził, ja pierdolę.
Aby ci filmik zblo... Fight! Nom, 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 om, nom, nom, nom. Panogę wącha. O Jezu.